Co prawda jesteśmy w dobrym czasie, bo do terminowego rozpoczęcia tego punktu mamy jeszcze 15 minut i póki co nie widać na sali przedstawicieli albo pana premiera, albo jego przedstawiciela.
Premiera. Gdzie jest premier? Polskich spraw. Ludzie czekają na granicy. Gdzie jest premier Morawiecki?
Na to pytanie z pewnością za chwilę uzyskamy odpowiedź. Zatem może umówmy się tak, że nie będę określał minutowo przerwy, tylko ustalimy ją na ten moment, dopóki ktoś z przedstawicieli rządu się nie pojawi. Zatem ogłaszam przerwę do czasu pojawienia się przedstawicieli rządu. Panie pośle, to jest naprawdę 15 minut.
Gdzie jest premier?
Do protokołu. Dobra. Co za zamordysta z tego posła broni.
Dębicka Anna zechce zacząć. Możemy. Jeśli pan marszałek pozwoli, to możemy.
Już możemy?
Tak, przepraszam.
Pan minister Gardner, czy
Tak, będą, tak, bo ja tylko odnośnie rolnictwa.
Szanowni Państwo, wznawiam obrady. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 23 porządku dziennego. Informacja prezesa Rady Ministrów w sprawie protestów polskich transportowców i rolników na granicy polsko-ukraińskiej. Proszę ministra rolnictwa i rozwoju wsi panią Annę Gembicką o przedstawienie informacji.
Słucham? Panie pośle, jednak używam określeń ustawowych.